Pytanie, pan poseł Robert Winnicki, Konfederacja.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo! To nie jest podatek od cukru, ponieważ większość produktów, czy to płynnych, czy to stałych, spożywanych przez polskie dzieci, polską młodzież, nie są objęte tym podatkiem. To jest podatek przeciwko polskim sokom, przeciwko branży rozlewniczej. Trzeba to jasno powiedzieć i w interesie obcych koncernów. To jest właśnie taki podatek. To nie jest podatek od małpek czy od alkoholu i przeciwko alkoholizmowi, bo dzisiaj w Polsce sprzedaje się dziennie osiemset tysięcy tak zwanych małpek i wiecie państwo, ile piwa? osiem przecinek siedem dziesiątych milionów litrów piwa. szesnaście milionów sztuk piwa się sprzedaje codziennie w Polsce i piwo nie jest objęte, zdominowane przez obce koncerny piwo nie jest objęte tym podatkiem, proszę państwa. To nie jest podatek przeciwko alkoholizmowi, to jest podatek przeciwko polskim wyrobom, czy to sokowniczym, czy to alkoholowym. Taka jest prawda.